Jesteśmy, można by powiedzieć, na ostatniej prostej, przed samą metą, już widzimy tą metę uzyskania statusu uzdrowiska.
Paweł Amulewicz w naszym studiu, Jacek Wiśniowski, burmistrz Lidzbarka Warmińskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Panie burmistrzu, zapytam na początek, chociaż ten czas biegnie bardzo szybko, ale nadal chyba wszyscy żyjemy jeszcze wyborami samorządowymi. Bardzo dobry wynik. To jest zasługa tego, że ma pan dobry kontakt, czy bardzo dobry powinienem powiedzieć, właśnie z mieszkańcami. Jest pan takim burmistrzem, którego na ulicach Lidzbarka Warmińskiego po prostu można spotkać, podejść, pogadać?
Myślę, że tak, kontakt ze społeczeństwem jest kluczowy. Zresztą w tych wyborach było kluczowe, to po raz trzeci zostałem zweryfikowany, więc to jest też ewenement, ponieważ w mieście Lidzbark Warmiński trzecią kadencję jeszcze nie zdarzyło się, żeby włodarz był. I to bardzo cieszy mnie niesamowicie. Cieszy mnie to, że komitet wyborczy, z którego startowałem, też osiągnął prawie stuprocentową frekwencję mandatową, więc z czternastu osób, które wystawiliśmy w komitecie, dwanaście osób uzyskało mandat radnego i to mnie bardzo cieszy.
Takie hasło i taka myśl przewodnia tak naprawdę, która y, od lat już, tak chyba mogę powiedzieć, y, w waszych głowach na pewno jest i rezonuje, y, to jest słowo uzdrowisko. Niby krótkie, niby proste, ale cały proces do tego, żeby uzdrowiskiem Lidzbark Warmiński y, mógł się tytułować, y, to jest długa droga. Na jakim jej etapie jesteście w tej chwili? Czego jeszcze potrzeba, żeby już oficjalnie mówić y, Lidzbark Warmiński Zdrój? Ta, ta, tak to będzie?
Po dziesięciu latach statusu obszarów ochrony uzdrowiskowej musieliśmy wystąpić do Ministerstwa Zdrowia o przedłużenie statusu obszarów ochrony uzdrowiskowej. Więc zrobiliśmy operat, zrobiliśmy wszelkie badania jakości wody, środowiskowe i wysłaliśmy to do Ministerstwa Zdrowia. Otrzymaliśmy decyzję o przedłużeniu na następne dziesięć lat obszarów ochrony uzdrowiskowej i to było bardzo kluczowe, ponieważ jesteśmy, można by powiedzieć, na ostatniej prostej, przed samą metą, już widzimy tą metę, o uzyskania statusu uzdrowiska. Przygotowujemy dokumentację pod złożenie wniosku o status uzdrowiska, to jest aneksowanie statusu obszarów ochrony uzdrowiskowej do poziomu już najwyższego, jakim jest uzdrowisko.
Proszę powiedzieć, jakie możliwości wam to otwiera? Rozumiem, że oczywiście te walory e, przyrodnicze, najlepsze możliwe e, dla e, potencjalnego kuracjusza, chyba tak się, tak się zwykło mówić. E, wam otwiera to także nowe możliwości, chociażby właśnie na nowe inwestycje związane z tą działalnością uzdrowiskową. Firmy po prostu mogą zostać przyciągnięte tą e, nową nazwą, nową nomenklaturą, e, no i nowym stanem rzeczy, <laughs> jeżeli tak mogę powiedzieć, w Lidzbarku Warmińskim.
To, że, że jest zdrowo, jeszcze nie da szansy dla ludzi żyjących w danym regionie czy danej miejscowości do tego, żeby uzyskać środki finansowe na życie. I to zdajemy sobie sprawę z tego. Więc mówimy tutaj o gospodarce i tylko o gospodarce. Czy status uzdrowiska da nam szansę rozwoju gospodarczego naszego miasta, ale także regionu? To jest pierwsze pytanie. A drugie, czy ludzie mieszkający w tym obszarze, w tym, w tej gminie w te, będą mieli możliwości uzyskania większych dochodów albo większe spektrum możliwości rozwijania swoich, swoich chęci zawodowych i predyspozycji zawodowych. I te dwie rzeczy są najbardziej istotne. I to właśnie się dzieje teraz w mieście Lidzbark Warmiński. Przez dziesięć lat budowaliśmy siłę naszego miasta w postaci przebudowania, można by powiedzieć przebudowania całości infrastruktury drogowej, infrastruktury komunikacyjnej, wodno-kanalizacyjnej, termomodernizacja, czyli te aspekty zdrowotne, parki, przestrzenie publiczne. To wszystko się działo. Po to tylko, żeby teraz powiedzieć, jest czas na to, że trzeba to skonsumować w postaci siły gospodarczej. Dobrze wiemy, że jednym ze specjalizacji województwa warmińsko-mazurskiego jest zdrowe życie. I uważam, że w najbliższym czasie nie tylko Lidzbark Warmiński, ale wiele innych miast takiego o charakterze turystycznym, ale też i sportowym, będą miały możliwość skonsumowania właśnie tego kierunku zdrowego życia. Ponieważ zdrowe życie to nie tylko w uzdrowiskach możliwość zwiększenia liczby etatów, z możliwości zwiększenia usług, ponieważ do sanatorium będą przyjeżdżali ludzie, którzy będą mieli zabiegi do trzynastej godziny, ale co później? Dobrze wiemy, że dzieje się dużo rzeczy wtedy i potrzeb też jest bardzo dużo tych ludzi, którzy przyjeżdżają tutaj do nas. Także te elementy będą miały bardzo duże znaczenie do zwiększenia potencjału usługowego, ale też miejsca pracy wysoko i nisko specjalistyczne w szpitalach, w zakładach przyrodoleczniczych, czy też w usługach, które będą około uzdrowiskowe usługi. Także to wszystko będzie się działo, myślę, że w najbliższych pięciu latach, w najbliższe pięć lat będzie dowodem na to, że Lidzbark Warmiński Zdrój, liczę, za niedługo będzie ikoną rozwoju gospodarczego w oparciu o specjalizację, jakim jest zdrowe życie.
Drodzy Państwo, rozwojowi Lidzbarka Warmińskiego na pewno i z dziennikarskiego, ale nie, tak, nie tylko punktu widzenia będziemy się na pewno przyglądać. Już teraz zapraszamy do tego pięknego miasta. Nasza audycja do obejrzenia na w w w kropka kopernik kropka t v. Państwa i moim gościem był Jacek Wiśniowski, burmistrz Lidzbarka Warmińskiego. Piękne dzięki za to spotkanie.
Dziękuję Państwu, wszystkiego najlepszego życzę. Dziękuję panie redaktorze. Do zobaczenia, do usłyszenia na szlakach rowerowych, ale także i na biegowych.